Yo siemano, witam serdecznie wszystkich raperów i producentów z tej strony baxon beats, witam was na kanale baxon beats Cookin. Witam was po tej długiej przerwie, chyba nie wrzuciłem filmiku przez 3 tygodnie. Był to czas dla mnie na odpoczynek, były święta, chciałem sobie też wziąć troszeczkę luzu, przemyśleć pewne sprawy, przemyśleć to, jak chcę cisnąć dalej ten kanał i wpadłem na kilka zajebistych pomysłów, którymi chciałbym się z wami teraz podzielić. Myślałem o tym, żeby zrobić content, żeby zrobić 3 rodzaje contentu. Pierwszy rodzaj contentu to byłby ten content, który jest teraz, czyli tutoriale, bardziej techniczne sprawy, wiecie o co chodzi, jakieś melodie, jakieś, nie wiem, układanie perkusji, układanie hi-hatów, jak dobrze założyć reverb na klapie, jak załączyć EQ na pianinie, jakie częstotliwości drażnią w kicku i tak dalej, i tak dalej. I to będzie prowadzone w takiej formie, w jakiej to prowadziłem dotychczas, czyli po prostu jest bajerka, jest kamerka, wszystko się układa, wiecie o co chodzi. Drugi rodzaj contentu będzie to beatmaking, Studio Vibes, prawdopodobnie tak nazwę playlistę na moim kanale. I ta playlista będzie polegała na tym, że po prostu często mam taki vibe, że siadam sobie, robię sobie bity, nie mam ochoty, nie wiem, gadać, czy nagrywać, czy w ogóle dawać z siebie nic więcej, tylko po prostu chcę, wiecie, skupić się na robocie, skupić się na bicie, na melodiach, na to, żeby poczuć to wszystko. Wiem, że też tak pewnie macie, jak robicie muzę, jednak to jest kreatywne zajęcie, więc po prostu zaproszę tutaj kogoś do studia, żeby kręcił mnie, prawdopodobnie będzie to moja siorka, ja sobie będę tutaj siedział, robił bity, będzie to, nie wiem, w formie może 10-15 minutowej, jak sobie robię beat, pokazać jak po prostu ja to robię od drugiej strony, tak jakbyście byli po prostu obserwatorami tego. I takie filmy też będą się pojawiały. Trzeci rodzaj kontentu to będą live'y. Znalazłem sobie jakąś tam kamerkę u siebie w domu, która będzie służyła mi za tą kamerkę internetową i będę po prostu nagrywał swój ekran. W tygodniu mam masę różnych rzeczy do zrobienia, czy to jest jakiś beat, czy to jest wyedytowanie jakichś wokali, czy to jest zrobienie jakiegoś beatu na zamówienie, czy jakieś nagrywki z młodym, z którym wydaliśmy niedawno płytę i z którym mam zamiar robić jeszcze więcej muzy w przyszłości. Także jest tutaj tego pełno, jest pełno pracy, więc chciałem po prostu zrobić coś takiego luźnego, co nie będzie wymagało ode mnie większej pracy, a będę mógł wam pokazać coś, co dzieje się tutaj jakby codziennie. Wbijam sobie z herbatą, mówię yo siemano i jedziemy z jakimiś live'ami. Mam nadzieję, że wiecie o co chodzi. Content będzie się pojawiał też nie tylko w czwartki, ale wtedy, kiedy po prostu zauważyłem, że czasami w czwartek nie mam dostatecznej siły, żeby powiedzmy nagrać, bo jestem wyczerpany po jakichś perturbacjach dnia poprzedniego albo muszę się przygotować na dzień następny, więc po prostu będę starał się wrzucić wideo raz w tygodniu, ewentualnie wideo raz w tygodniu plus ten live. Na razie też mam zamiar sobie zakupić jeszcze parę rzeczy do sprzętu, żeby wam wszystko pokazać, wszystko jakby, no chciałbym to po prostu usprawnić, żeby mi się lepiej pracowało, a żeby wam się lepiej oglądało, więc na pewno małe upgrade'y będą gdzieś tam na dniach. Mega się tym jaram, jestem mega ucieszony, bo jeszcze ostatnio się trochę blokowałem swoim myśleniem, że muszę mieć jakiś lepszy sprzęt, jakiś aparat i tak dalej, a rozkminiłem sobie to tak, że będzie to naprawdę zajebiście wszystko hulało, więc czasami krok w tył, nawet dwa kroki w tył zrobić, popatrzeć, co się w ogóle dzieje wokół was, co działacie, na jakich płaszczyznach, dobrze sobie rozkminić swoje workflow, bardzo ważna rzecz. Co tu dużo więcej opowiadać, przejdźmy do wideo. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wyrenderować ścieżki z FL Studio po to, żeby później wstawić je na BeatStars i żeby później sprzedawać swoje bity. Kilka następnych filmów będzie właśnie oparte o to, jak sprzedawać swoje bity, jak dostarczyć raperom dobrze brzmiący plik, żeby mogli się w tym połapać, gdzie to wrzucić, jak to wrzucić, czego użyć. Wiem, że pewnie wielu z Was może tego nie wiedzieć. Ja też tą drogę już zaorałem za sobą troszeczkę, po prostu musiałem sam podziałać, sam popracować nad tym, poszukać w internecie informacji. Teraz, kiedy wszystko już wiem i myślę, że mam obcykany ten temat całkiem nieźle, to chciałbym po prostu Wam przekazać całość i żebyście Wy wiedzieli, mogli wrzucać swoje bity właśnie na BeatStars, żebyście wiedzieli, gdzie dostać tagi. Będzie taka seria teraz filmów właśnie o tym, jak sprzedawać swoje bity. Także prawdopodobnie zrobię taki tytuł odcinka, jak sprzedawać bity, część pierwsza. No i co? Cieszę się mega, że wracam ze świeżą energią. Widziałem w ogóle, że od momentu 100 subskrypcji wjechało już chyba 50 subskrypcji, więc mega dziękuję nowym subskrybentom. Mam nadzieję, że się nie zawiedziecie na nowy content. Chciałbym Was serdecznie przywitać, a jeżeli macie jakieś pytania, to pod tym filmikiem możecie zostawiać komentarze. Możecie też dawać łapkę w górę albo w dół, jak Wam się podoba, albo Wam się nie podobało. I oczywiście dla nowych widzów zachęcam do subskrypcji, jest zupełnie darmowa. Jedziemy z tym. Zapraszam Was do FL Studio. Yo, siemano, witam już Was wszystkich po drugiej stronie. Więc tak, teraz chciałbym Wam pokazać, jakie pliki są potrzebne do tego, żeby wrzucić swój beat na BeatStars albo wrzucić swój beat na YouTube. I do tego chciałbym Wam pokazać też, skąd można brać grafiki. Więc zaczniemy od tego. Zapraszam Was serdecznie na ekran. Zaczniemy od tego, wybrałem sobie swój beat Night, który też jest na moim sklepie BeatStars i na moim YouTubie. I teraz tak, co ja tutaj mam? Mam clean pliki dwa i mam dwa pliki tagged. Clean to jest plik, który nie ma na sobie żadnych tagów, żadne purchase your track today albo mój tag.
Baxon, can you drop that 808, please?
I jest MP3 i jest Wave i potem są dwa tagi, dwa tagowane pliki, też MP3 i Wave, czyli razem z tagami
Baxon, can you drop that 808, please?
i Purchase Your Tracks Today. I tutaj mamy paczkę zip. Jak sobie w niego wejdziemy, to widzimy wszystkie pliki jakby w ścieżkach, prawda? Czyli tutaj mamy ścieżki, też wszystko w wave'ach. No to przejdźmy sobie teraz do FL Studio. Tutaj mam swój beat, Night. Jest on zrobiony kulturalnie. Niestety licencja na Arcade mi się skończyła, ale możemy sobie przesłuchać tego hooku bez tych wokali.
Jest moc. Musicie przyznać, że jest moc. Jeszcze te wokale jak wjeżdżają, na koniec filmu wstawię cały beat, żebyście sobie mogli posłuchać. No jest kozak, jest kozak. No ale dobra, mamy tutaj oczywiście wszystko zorganizowane. Potem mamy te pliki przypisane do miksera i z miksera później będziemy wszystko renderować. Tutaj cały mix pada i tak dalej, i tak dalej. Pierwszą rzeczą, którą trzeba sobie zrobić, to jest, <laughs> rekomendowałbym zrobienie. Jest taka wtyczka darmowa, która się nazywa M-Stereoscope. Jak tutaj widzicie, ja mam ją zapiętą praktycznie na każdym śladzie, na samym dole. I co ta wtyczka robi? Tutaj mamy od 808, tutaj mamy od kicka. Ja teraz puszczę beat i tu widzimy, gra mi mono, tylko i wyłącznie mono, ale 808 już mi gra też tutaj w stereo, gdzieś w lewym, w prawym kanale, gdzieś tam jeszcze ma jakieś swoje, nie wiem co ma, coś tam ma. <laughs> W każdym razie mamy tutaj mono, tu widzimy, że mamy stereo. I teraz zaczniemy od wyrenderowania ścieżek, klikamy File, mamy wszystkie pliki ponazywane. Żeby wyrenderować ścieżki, ponazywajcie sobie dobrze te pliki, tak jak chcielibyście, żeby one były nazwane już przy renderze. Ja na przykład używam drukowanych liter, dla mnie to jest estetyczne, możecie sobie pisać małymi, możecie sobie opisać to, nie wiem, po polsku. Ja używam angielskiego języka, no ale dobra, klikamy sobie File, Export, Wave. No i tutaj mógłbym teraz otworzyć sobie nowy folder i tak też zrobię. Wchodzę sobie w ten folder i tutaj nazywam beat. Jak ja nazwę to tak, to automatycznie FL Studio położy tutaj podłogę i nazwie 808, kick, wiecie o co chodzi. Możecie sobie nazwać beat jak wam się podoba. No i powiedzmy, że ja nazywam beat night. W FL Studio 20 wybieramy sobie tutaj wave, wiadomo. Żeby wyrenderować ścieżki, stokowo będziecie mieli zaznaczone tutaj stereo. I to oznacza, że wszystkie ścieżki, które będą w sesji, zostaną wyrenderowane w stereo. Nawet ścieżki, które są mono. To powoduje tam jakieś po prostu później niedogodności w plikach, gdy ktoś to faktycznie daje do już jakiegoś inżyniera, który ogarnia temat i który w ogóle się zna na tym, z automatu to już niszczy jakość pliku. Więc teraz cofniemy się krok wstecz i jak tutaj widzieliśmy, że nasz kick gra w mono, to zaznaczymy sobie tego kicka tutaj, wysolujemy go, prawda? Mamy kick wysolowany, weźmiemy sobie export, wave. Teraz muszę nazwać go, bo wyrenderuję go jako jedną ścieżkę, nie jako wszystkie ścieżki, tylko wyrenderuję go po prostu tak, jakbym renderował MP3. Odznaczam tutaj, mam tutaj zaznaczone wave, zaznaczam sobie mono merge, czyli jakby nie lewe mono, nie prawe mono, tylko zjednoczone. No i w każdym razie jedziemy, wave, merge i pykamy sobie start.
Wyrenderował nam się, wchodzimy sobie tutaj i mamy plik night w wave'ie, widzimy, że jest dosyć waży i jest on w mono, czyli to jest jedyna rzecz, która jest w mono. W tej sesji akurat nie muszę sprawdzać więcej, czy rzeczy jest w mono, bo wiem, bo już ten beat ma wyrenderowany, więc wiem, że tylko kick jest w mono. Zalecam sobie M-Stereoscope'a zapiąć na każdy insert, bo w FL Studio ja przynajmniej nie wiem, żeby była opcja, która umożliwi nam zidentyfikowanie, czy plik jest w mono, czy plik jest w stereo w inny sposób niż w ten. No i teraz mamy tego kicka, no to go odinstalowujemy. Tutaj musimy teraz zmienić mu nazwę, żeby się nie nadnapisał tamten plik. Wchodzimy sobie file, export, nazywamy night, mamy wave, robimy split mixer tracks, robimy sobie stereo, bo wszystkie inne pliki są w stereo. Tutaj mam kicka kulturalnie wyrenderowanego, 808. Wszystko jest tak, jak powinno być. Możecie zauważyć, że tutaj w mikserze mam jeszcze music, drums, moje tagi. Ja te rzeczy usuwam. Nie chcę, żeby ktoś miał u siebie na komputerze na przykład mój tag z efektami jeszcze i tak dalej. Więc to zawsze usuwam. Teraz możecie zauważyć, że ja tutaj mam sobie zrobione tagi wszystkie w jednej ścieżce. Jeżeli robię sobie clean plik, mutuję całą tą ścieżkę z tagami. Tutaj na mikserze ustawiam sobie tak, żeby grało mniej więcej w tej jakby części do około minus 5 decybeli. No, coś takiego, może troszkę głośniej. Zostawiam jakieś tam miejsce, powiedzmy, że ktoś kupi wave'a, to ma miejsce na położenie wokali i zmasterowanie tego, nie jest to sprasowane do zera. Zaznaczam sobie całość, file, export, mp3, night, clean i zaznaczam sobie mp3, wave. Odznaczam sobie tutaj ten split by mixer tracks. Zostawiam sobie tutaj master effects, ponieważ nie mam na masterze żadnych efektów, które by robiły mastering, tylko mam zapiętą wtyczkę, która chciałby, żeby została na tym pliku. Więc zostawiam sobie tutaj master effects i jadę z tym, renderuję. No i zostaje ostatnia wersja, czyli wersja z tagami. Wersja, która będzie używana na YouTubie, która będzie używana na BeatStars, żeby raper mógł pobrać to za darmo ze strony, po to, żeby sobie tam gdzieś zarapować, napisać jakiś tekst przed kupieniem bitu. Mamy tutaj stagowane, mamy tagi.
Baxon, can you drop that 808, please?
Yeah. No i mamy tutaj sobie tak samo render, mp3, jedziemy, night, pyk. Ja sobie tutaj robię takt, zapisujemy tak samo mp3, stereo, zostawiam sobie wszystkie efekty, renderuję.
I tutaj mam po prostu w tym folderze wszystkie pliki, które już są do wrzucenia na BeatStars. Jak ktoś mi się pyta, czy bym mógł mu wysłać pakę bitów, przelatuję sobie przez bity, które mi się podobają, wybieram sobie po prostu tag MP3, żeby nie zajmowało dużo miejsca, wrzucam to na dysk Google i w ten sposób oto wysyłam mu. I teraz ostatnia rzecz, czyli grafika. Ja sobie ostatnio korzystam ze stronki Unsplash, Unsplash Beautiful Free Images and Pictures. Wjeżdżamy. Macie tutaj pełno zdjęć w dobrej, naprawdę w dobrej jakości. Bo te zdjęcia są naprawdę dobre. No takie <laughs> zdjęcie do bitu nie pasuje akurat. Pozdro rodzinka, gofry sobie jedzą na śniadanko. Ale tu jest na przykład, ja sobie zazwyczaj wpisuję jakiś tam dark czy coś. O i tu już lepiej, już bardziej pasuje gdzieś tam do bitów. Dużo ludzi też korzysta ze strony Pinterest, coś takiego. Wiecie, o co chodzi. Warto sobie gdzieś to wziąć, na przykład do Photoshopa, poprzerabiać kolory, nie wiem, obrócić. Na przykład kanał na YouTubie Lester Beats, możecie sobie wejść i sprawdzić Lestera. To jest wariat, który ma tam chyba z 300 tysięcy subów. No i u niego właśnie ludzie, którzy się zajmują wideo, miałem okazję z nimi i przyjemność pisać i oni właśnie biorą sobie takie zdjęcia z Pinterest, przerabiają je, dodają swoje kolorki, jakby robią wszystko to, żeby to zdjęcie jakby odeszło od tego, co ściągnęli z internetu. W tym odcinku byłoby to na tyle. Mam nadzieję, że te informacje Was nie <laughs> zanudziły. Dzisiaj akurat bez bitu, ale chciałem Wam to przekazać, bo wiem, że czasami, wiem sam na początku, jak moje ścieżki wyglądały, były nazwane 808 Spins, Omnisphere, Perk Bongo Style, Club Clean, Perk Congo i tak dalej, i tak dalej. To jest istotna wiedza, warto, żebyście sobie to ogarnęli, jakoś zorganizowali, bo w następnych odcinkach będę mówił, co z tymi plikami zrobić, gdzie je umieścić, jak założyć konto na BeatStars, o co w ogóle chodzi, skąd to wszystko się wzięło, po to, żebyście mogli sobie te bity dalej gdzieś tam wrzucać, pchać i żebyście mogli się rozwijać. Ej, dobra mordy, bo już nagrywam czwarty filmik 8-minutowy, <laughs> także powoli będę się z wami żegnał. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, dla wszystkich, którzy wytrwali tutaj. Zaraz wrzucę ten beat w pełnej odsłonie. Dzięki wam serdeczne, weźcie tam, przeorajcie swoją bibliotekę, porenderujcie sobie ścieżki, bo za tydzień jedziemy z tym, jak zrobić sobie tak, gdzie go kupić. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie trochę miłości w komentarzach. Trzymajcie się z fartem. Peace, love. Ej, pozdro! Ja to się czasami nagadam, nie? Masakra, człowieku.
Baxon, can you drop that 808, please?
Purchase your tracks today. Damn, back.